Baranowski. Długie zagranie na Śliwkę, który według sędziego był faulowany, ale mamy korzyść. Wiązek. Wiązek zejście do środka, podanie do Bąkowicza, Bąkowicz na skrzydło do Puchalskiego, Puchalski, wrzutka w pole karne, Kowalczyk i nie ma bramki. Zaczynamy od rzutu bramkowego. Raz mieliśmy e, zastrzeżenia dotyczące czasu, ile zajmuje rozpoczęcie gry przez bramkarza S M S-u.
Dobra, parę trudno. Jarek, lepsze wybory. Bo możesz dać korka po szerokości i będziemy w tym samym miejscu, w którym chcemy.
Baranowski, zagranie do Miązka, który ma przed sobą ogrom wolnej przestrzeni. I zobacz, jeden na jeden. Wejście w pole karne, jednak tam yy, dobrze zaasekurował go drugi obrońca S M S-u.
Dawaj, dawaj, popracujmy, popracujmy.
Zbliżamy się już powoli do końca pierwszej połowy spotkania, w której e, zawodnicy S M S-u e, mieli zupełnie e, mecz pod, pod swoją kontrolą, pod swoje dyktando. Możemy to nazywać na wiele sposobów, jednak trzeba powiedzieć, że byli lepsi. I w, ty, w tym momencie mamy przerwanie akcji i jest to żółta kartka. Zawodnicy S M S-u prosili, prosili, domagali się czerwonej, jednak w tym wypadku jest to zdecydowanie spa, aniżeli Dokso. Prawdę mówiąc, nie wiem, gdzie oni tutaj widzieli Dokso, gdzie mamy taki metr od bramki, dwóch zawodników, którzy jeszcze byli poza ostatnim obro-, poza obrońcą, który faulował. Zdecydowanie spa. Sędziowskie. Zobaczmy. Zobaczmy, jak teraz wykonają rzut wolny. Już mieliśmy sytuację, gdzie padła bramka. Raz. Wiązek wygrywa główkę, a piłka ląduje na rzucie, rzucie z autu. I po raz kolejny mamy dalekie zagranie. Czy znowu będzie to dalekie, płaskie zagranie na okolice piątego metra? Jednak troszeczkę dalej i mamy bramkę! Pietrasiak z kolejną bramką w tym spotkaniu.
Skalnik Sulejów do przerwy na razie nie pokazuje nic zupełnie, co mogłoby usprawiedliwiać ten wynik. trzy zero. Ale fajnie to.
Jeszcze, minutka, pany! Pracujemy, dawaj, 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 Włodi!
Skalnik Sulejów po tym, jak w ostatniej kolejce zwyciężył z Polonią Piotrków,
Brawo, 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 chłopaki, brawo! Nie dajcie wyjść łatwo, nie daj Włodi wyjść łatwo!
nie pokazuje tego samego w tym meczu. Wynik pięć dwa z Polonią, a tutaj mamy trzy zero do przerwy. Za K S M niestety jest to wynik w plecy. Majsak. Majsak, zagranie do Marcinkowskiego. Marcinkowski gra z Majewskim, który zagrywa piłkę do Białasa. Ładnie Skalnik wyszedł spod presji i Kowalczyk. Mamy żółtą kartkę dla zawodnika yy, S M S-u. Jest to zawodnik Artur Gieraga. Chciałem jeszcze zobaczyć, czy to wchodziło nazwisko Gieraga. Majewski, Białas. Przeprasowani zawodnik Skalnika. Majewski. Majewski mija jednego, stara się minąć drugiego, jednak traci piłkę i mamy przerwę w meczu.
Koniec pierwszej połowy. Panie...
Zapraszamy na drugą część za piętnaście minut.
piętnaście minut. Może pan Adam się w końcu odezwie.